Kochani, dzisiaj były pierwsze konsultacje w programie mentoringowym Avatar A I, więc omawialiśmy, jak tworzyć awatary, jak, jaki program dla kogo będzie najlepszy, jak tworzyć em, filmy ze sztucznej inteligencji na YouTube albo jak tworzyć na rolki. I jeszcze oprócz tego wszystkiego, co jest w kursie, gdzie jest naprawdę super, super wiedza, to jeszcze mamy takie konsultacje i na tych konsultacjach można po prostu być tak długo, jak kto potrzebuje, czyli jest to naprawdę wielka wartość, bo normalnie konsultacje ze mną godzinne kosztują dwieście czterdzieści dziewięć złotych, a tutaj w tym programie już po prostu siedzisz i omawiasz wszystkie problemy, które masz bieżące i takie konsultacje będą co dwa tygodnie, co drugą sobotę. Także ym, omawiamy po prostu to, co komu jest potrzebne ze sztucznej inteligencji, nie tylko to, co jest w kursie. Także jeśli masz e, jakieś sprawy związane ze sztuczną inteligencją i poszukujesz programu <laughs> mentoringowego, który pomoże Ci rozwinąć system, zautomatyzować swój biznes i to, żeby się <laughs> nie trzeba było się nagrywać, mówić, szykować i tworzyć, no to właśnie zapraszam Cię serdecznie, bo właśnie tym się będziemy zajmować przez najbliższy czas. Także kto chętny, napisz do mnie wiadomość prywatną, a ja Ci wszystko wyjaśnię i zaproszę Cię na webinar albo na prywatną rozmowę. Także miłego dnia Wam życzę. Ja tu przy takim pięknym jestem, słuchajcie, tak pachnie pięknie, że wzięłam sobie do domu takie gałęzie, które trochę niestety przywiędły, ale bardzo mi się podoba ich zapach, więc dlatego się dzisiaj postanowiłam <laughs> tutaj nagrać przy tym pięknym zapachu. Także miłego weekendu, moi drodzy, i do usłyszenia wkrótce na webinarach i być może na mentoringu. Cześć!